Cześć, jestem Angelika, witam Was serdecznie na moim kanale Zwierciadło Duszy. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, możesz to zrobić teraz, klikając ikonę subskrybuj poniżej. Dzisiaj przygotowałam dla Was takie bonusowe czytania na miłość w miesiącu październik. Zapraszam serdecznie. Cześć bliźnięta. Zaraz zobaczymy, co tutaj u Was ciekawego w miłości w październiku. Dobra. Przełożymy sobie. Szóstka buław na spodzie. Zaraz zobaczymy. Energia główna, jeśli chodzi o miłość dla bliźniąt. Osiem mieczy. Energie dodatkowe. O, o. O, o. No nie mam tutaj dla Was jakiegoś takiego pozytywnego przekazu, moje drogie bliźnięta. Na pewno jeśli chodzi o energię główną w miłości, to jesteście strasznie tutaj zamknięci w głowie, macie 1000 różnych myśli, ale to są takie myśli, że chcecie się z czegoś wyrwać, ale ciężko Wam podjąć jakiekolwiek działanie. Jeśli chodzi tutaj o energie dodatkowe, jest tutaj 10 buław, czyli ta sytuacja w miłości jest dla Was strasznie obciążająca, strasznie, no czujecie to na swoich barkach, no to już jest za wiele, za wiele się w końcu zebrało. Ja myślę, że może to jest właśnie taki czas, żeby jednak podjąć tą decyzję tutaj o tym rozstaniu. A nawet jeśli jej tutaj nie podejmiecie, to one nastąpi, bo zobaczcie, tutaj mamy kartę wieży, czyli to jest nagłe takie walnięcie pioruna w tą wieżę i ta wieża upada. To w ogóle nie ma żadnych szans, żeby ona tutaj została cała. Także jeśli chodzi o bliźnięta, no nie będzie ciekawie w październiku, ale pamiętajcie, że ta wieża, bo to jest arkan wielki, czyli arkany wielkie to są wydarzenia, na które nie mamy wpływu w naszym życiu. Są nam takie zesłane przez los, ale ten los, jeśli tutaj Wam wyrzuca tą wieżę, To nie będzie złe dla Was, bo nawet jeśli tutaj będzie złamane serce, to zrzucicie z siebie jakiś taki tutaj ten ciężar i ta wieża to ona przyniesie takie zupełne oczyszczenie. Nie będzie to łatwe oczyszczenie, bo wieża to nigdy nie jest nic za bardzo pozytywnego, ale pamiętajcie, że po tej wieży, jeśli ta wieża się burzy, zawsze następuje nowe i zawsze, zawsze przyjdzie coś nowego. Jest to oczyszczenie, bo to Wam już naprawdę nie służyło w życiu ta relacja, ten związek. Tak jak sami tutaj przedstawiacie tą taką energię, że Wy sami nie wiecie, co Wy w ogóle tutaj jeszcze robicie. Tak, będzie ten koniec, będzie ten nagły przełom w Waszym życiu, ale pamiętajcie, że to może Was nauczyć dużo dobrego i zawsze po tej wieży następuje oczyszczenie, oczyszczenie atmosfery i przyjdzie czas na pozytywne rzeczy. Naprawdę przyjdzie czas na same pozytywy. Tak, dziękuję Wam bardzo, bliźnięta.